Siema, siema, IROKEZ z tej strony. Dzisiaj niesamowity zaszczyt dla mnie.
Dzięki, dla mnie też, bo ciebie oglądam ciągle.
Grzesiu, <laughs> Baba. E, słuchaj Grzesiu, powiedz mi krótko coś, znaczy krótko, zrób jakieś wprowadzenie o sobie, czym się zajmujesz, od czego, wiesz, w ogóle rozpoczęło się, nie wiem, świadome życie, życie?
Tak, tak, tak. No powiem, no byłem, mam w Milówce ogród botaniczny, zbudowałem największy ogród, miałem tam zwierzęta różne, koridę hiszpańską, byki, oczywiście ekokoridę, nie byków nie zabiliśmy. Książkę wydałem właśnie o Filipinach, wyjazdy na Filipiny. Ze mną wyjazd kosztował tysiąc złotych, gdzie biuro bierze dwadzieścia tysięcy. Miesiąc czasu na Filipinach za tysiąc złotych. Pokój trzysta złotych.
Ale to jak ty to robiłaś?
No bo głodówka, jak nie jesz, no to na co masz wydać? Tu jest kolega, to był na Filipinach ze mną, no. Także no, wspominamy.
Pok- po pokażemy kolegę?
O, pokaż kolegę, był na Filipinach.
Tak.
Też na głodówce.
Pozdrawiam, byłem, byłem na Filipinach.
Ile dni?
dziesięć dni.
dziesięć dni był wtedy na głodówce.
Schudłem dziewięć kilo.
Tak jest.
Zajebiście.
No. Także no akurat, no można, można także.
Zajebiście, czyli można. No ale dobra, to na te Filipiny to kiedy, kiedy, kiedy jeździłeś?
No, no i w, tam, w tym roku nie byli, byłem dwa lata na Kubie, ale teraz jeszcze korona, wkładałem patyki do nosa, także nie jedziemy na to, bo nas jeszcze na siłę zaszczepią.
No tak.
Także dopiero zaś na drugi rok ruszymy. Ciebie bym zabrał na Filipiny, głodówkę byś zrobił trzydniową albo pięciu.
Ale ja z przyjemnością, jasne, lekko. Ostatnio miałem trzy, trzydniową, tak, także okej, także to...
Adolf, Adolf Kudliński chciał ze mną na Kubę, ja zrobić siedem dni głodówki, nie udało mu się, no. Wiesz, świętej pamięci.
A to ja, wiesz, z przyjemnością, no ale no, no a to, to...
No.
Kurde, przy, przykra sprawa, szkoda chłopa, no ale pewnych rzeczy nie, nie przeskoczymy, co nie?
No, tak. Tak.
E, dobra, a powiedz mi, dobra, Filipiny Filipinami, e, dla mnie to jest nie do ogarnięcia, że za dwa tysiące tam można polecieć.
Tak, samolot nie, bo samolot kosztuje dwa tysiące czterysta, ale żyjemy za tysiąc złotych na Filipinach.
Dobra, żyjemy za tysiąc złotych plus samolot dwa tysiące czterysta, tak mówisz?
Tak, tyle kosztował, no.
Ja pierdzielę, no i możemy być na Filipinach, można?
Na Filipinach, na Filipinach, może, cały miesiąc.
Można. Jo, ale to, to kiedy ten? Kiedy odwołujemy pandemię i tam lecimy?
No jak nie ma pandemii na drugi rok stycznia, jak się uda, to taką grupkę małą ludzi wezmę. Byś zrobił swoich znajomych, dziesięciu ludzi wezmę.
Jasne.
Nie ma żadnych pieniędzy, ja to nie biorę, nic. Tylko kupujemy samoloty, jedziemy i tysiąc złotych śpicie. U oczywiście prywatnego gościa. Na, no chłop kłóci się z kobietą, musimy to wytrzymać, no ale tak się żyje, no.
Super. Eee, no to to wiesz, zawsze są jakieś plusy i minusy wszystkiego, to nie?
Tak, tak.
E, powiedz mi, e, powiedz mi, panie kolego, no to za, za chwilę, bo nagrywamy, to nie?
Tak, wiecie? Nagrywam.
E, powiedz mi teraz, czym się teraz w kraju zajmujesz? Bo tutaj właśnie, wiesz, skąd jesteś, co ogarniasz, dla, dlaczego
Nie no, jestem rolnikiem u siebie w Milówce, ogród botaniczny przekazałem fundacji, cały czas tam robimy, mamy pokazy kwiatów, przyjedziesz, zobaczysz, mam kurki swoje na wybiegu, tak jak powiedziałem ci, mamy jajeczka, mamy pszczoły, miody i tak dalej, no żyję tak sobie ekologicznie.
ekologicznie? I to jest bardzo ważne, mm. Powiedz mi, czy to się opłaca? Bo te, teraz wiesz, rolnicy twierdzą, że to się nie opłaca, dlatego walą pestycydy na pola, wszystko po kolei, wiesz.
No nie no, no nie, no ja nie jestem dużym rolnikiem, bo tam rolnicy wielko, wielkopowierzchni mają sto hektarów, ja mam tylko siedem hektarów, a większość jest pod ogrodem botanicznym zrobiony. No przychodzą ludzie, robimy właśnie takie nasze wyroby, produkuję. Mój ocet nie na cały świat, jedyny w beczce dębowej trzymany. Nikt w Polsce nie robi w beczkach dębowych. Dwa lata dojrzewa w beczce dębowej ocet na zakwaszenie żołądka. Także rewelacja, spróbujesz jak to działa i no, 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 takie rzeczy.
Na pewno biorę, także to na bank. <laughs> Temat zakwaszenia znam. E, dobra, powiedz mi teraz tak, e, bo tu mnie zaciekawiłem, robiłeś prelekcję przed chwilą a propos kur.
Tak.
Stary, bo ja ostatnio oglądałem film Ziemianie.
No.
Jak widziałem, jak hodują, wiesz, zwierzęta, ogólnie już zwierzęta, wiesz, kury, nie kury, wszystko po kolei, to ja byłem przerażony.
Mhm. Tak.
Bo wiesz, moje wyobrażenie, jak kupujesz jajko w sklepie, to było to, że wiesz, no, kura sobie biega na wolnym wybiegu, tak, szczęśliwa, wszystko super, fajnie.
Tak. I główkę dziubie, tak.
A tu się okazuje, ja pierdzielę, obóz koncentracyjny, teraz kura, nie wiem, dwa trzy miesiące, sterydy, wiesz, jazda, co nie?
Tak. Tak, tak. No kury dostają dwadzieścia dwa szczepionki według programu muszą mieć. U mnie kury są na wybiegu, nieseksowane, więc nie obcięty dziób. Chodzą sobie i żyją siedem lat, nie? Zobaczysz stado.
A, a dlaczego obcinają dziób?
Obcinają dziób, bo one są małe powierzchnia klatka, żeby nie obdziubała drugiej, nie? Bo one są, nie są wegetariankami. One dziubią, do krwi wydziubią i ją zabijają.
Tak.
Dlatego obcinają dziób, żeby ona mogła nie podziubać sąsiadki.
No co gorsza, to na żywca to robią.
No żywca, no żywca obcinają, no.
Ja pierdzielę. No i powiedz mi teraz tak, e, masz te kury i jak długo ty trzymasz kury?
Tak.
Bo to mnie zdziwiło.
Nie no, kury... Nie, no mnie kury dożywocie mają. To pokażę, przyjdziesz na ogrodzie, zobaczysz. Był Kudliński, był w szoku, świętej pamięci nasz Kudliński był w szoku, jak, jak kury są przy muzyce Beethovena już od pięciu lat mają muzykę, cały czas chodzą na dworze, na śniegu, nic się nie dzieje, mają odporność stadną, nic się nie dzieje, jedzą trawę. Zobaczysz, jak to wygląda. Jak ja cię zapraszam.
A jak długo żyją?
Siedem lat. Ja mam siedmioletnie kury teraz obecnie na ogrodzie. A normalnie na fermie, a na fermie żyje siedemdziesiąt tygodni, tylko jest goła i łysa, bo wydziubana, bo ją wydziubała tak.
Można?
Sąsiadka, bo potrzebuje białka zwierzęcego. Na fermach pozbawili ją światła słońca i pozbawili ją mięsa. Podali jej tylko soję. Nie? I tak jest. I ona jest nie genetycznie przygotowana, musi mieć robaka, musi mieć gliznę, musi mieć...
No bo... No właśnie, właśnie, jak to było kiedyś, to nie? A teraz?
A jak to było kiedyś, no?
A teraz nie ma właśnie takich ludzi, znaczy inaczej, takich ludzi jak ty jest mało.
Wracają. No mało.
Dobrze, że ten trend po, powraca, to jest coś nie, niesamowitego, także ja takie klimaty wspieram jak najbardziej.
A, wracają te małe gospodarstwa.
E, powiedz mi, czy te jajko, przy muzyce, wiesz, akura, Beethoven, tak, czy te jajko smakuje tak samo jak w sklepie zakupione?
Tak, tak. No a tam przyjedziesz, to do mnie sprawdzisz, jak jako.
Znaczy, ja zadaję retoryczne pytanie, bo ja doskonale wiem, że nie.
Tak. No wiem, nie, no nie, jako muzyka wpływa, że one są spokojne, te kury nie wydziubują się, mają muzykę i disco polo i mają różne, bo mam teraz bawarskie muzyki puszczam, akurat jodłowanie puszczam też, no poka- zobaczysz, jak nie puszczę, jak one się zachowują.
Żartujesz. Ja, <laughs> już się nie mogę doczekać.
Jeśli ktoś by powiedział na przykład, że y, muzyka kurom przeszkadza, bo jest głośna, to by uciekły na drugą stronę ogrodu, a one siedzą jak zaczarowane koło kolumny i zobaczysz to wszystko, ja ci pokażę, no.
Ja ci kręcę, to, to na serio, ja już się nie mogę doczekać, kiedy tam przyjadę do ciebie.
No i oczywiście pierwszy raz myślę, że Irokez się odważy, złapie, bo Adolf Kudliński nie, nie odważył się, nie złapał hiszpańskiego byka za rogi.
Musiałeś to powiedzieć? I co?
Złapie byka za rogi prawdziwego. No, zobaczymy, no.
<laughs> Zobaczymy. <laughs> Okej. Okay. Powiedz mi tutaj, bo jeszcze a propos, e, rozmawialiśmy na temat syropu z mniszka.
Tak.
Bardzo fajna sprawa, dwadzieścia lat w beczce.
Tak, tak, te co pokazałem, bo jest na filmiku, jak go wykopałem, będąc wtedy chory, wykopałem go dwadzieścia lat mniszek lekarski, a więc dwójniak, a więc sak, czysty sok, sok z mniszka lekarskiego i czysty miód, nie? dwadzieścia, próbowałeś jak smakuje, dwadzieścia lat pod ziemią, beczce dębowej, no.
Rewelacja, powiem szczerze, że to jest coś niesamowitego. E, co byś powiedział właśnie ludziom, którzy teraz na przykład startują z ekologicznym rolnictwem czy hodowlą zwierząt?
Mhm.
No bo wiedzę, wiedzę masz gigantyczną w tym temacie.
Tak. Nie, no ja zajmuję się tym pięćdziesiąt lat, nie muszę tego czytać na internecie, bo ja tym żyję codziennie, na co dzień, ja jestem wariat na tym tle, ja codziennie chodzę, Odbywam się, robię tymi.
No ale to czuć.
My mogę, bo kurki mamy do nabycia cały czas, by chcieli sobie przyjdą nioski na dworze wy, wy, wyhodowane, nie na żadnej fermie. Mogą przyjść, przeszkolimy, zresztą po to te spotkania robimy. Przyjedziesz, robimy spotkanie, możesz wziąć grupę ludzi, powiem o kurach, pokażę na żywo kury, zobaczysz, dotkniesz, jak to odbywa się, jak chodzą na wybiegu, fermentowany obornik, te domki z poliwęglanu robimy takie, gdzie możesz sobie sam warzywa hodować.
Mhm.
Sam własne masz pod kontrolą, nie będziesz się martwił się, czy jest za dużo azotanów, czy fosforanów, wszystko sam wyhodujesz i podlewasz obornikiem, a nie żadnymi sztucznymi. Wszystko tak ciekawości chcę, byś zobaczył, jak, jak, jak ja żyję, nie?
Znaczy, ja tak, jak najbardziej, ale to co, to, co mi teraz wpadło do głowy, że stary, zobacz, te właśnie tu dzieciaki biegają, te nowe pokolenia dzieci, to tak naprawdę one nie wiedzą, co to jest, kurde, kura, krowa.
Jestem jedyny. No. Mhm. Tak. No nie, nie, no nie wiedzą.
Bo i wiesz, ja tam na Górnym Śląsku Żory, to tamte okolice, to stary, to już nie ma tak, tak jak było kiedyś, tak, że rol, rolnik miał krowę, ta krowa się pasła na, na wiesz, na miedzy.
Mhm. Tak, tak.
Ja pierdzielę, tego już nie ma, zanikło to.
No, no zobaczysz, ja byłem jedyny człowiek w Stanach Zjednoczonych, gdzie przy precedens, tam wiem, co są Amisze, wiesz, ci co żyją bez prądu. Jeszcze nigdy nie zdarzyło się w Ameryce, żeby Amisze przyjęli obcego do swojego domu. Byłem z nimi razem przy stole, cały tydzień pracowałem oczywiście za darmo, ciężko, rozwoziłem gnojówkę, hodowałem kurki, zbierałem jajka, karmiłem byki. U Amiszów jest film.
Jak ty to zrobiłeś?
No byłem sto gospodarstw odwiedziłem Amiszów, niektórzy nawet zbliżając się do dziesięć metrów do płotu, mówili private, nie wolno wstępować.
Mhm.
Wreszcie ta moja Amerykanka Sandra dała komórkę jednej rodzinie, pokazała im, zobaczyli zdjęcie, że to jestem szalony od kurek, od jajek, że zbieram. Godzinę rozmawiała z mężem, drapali się po tych głowach swoich, mówią, od poniedziałku zaczynasz. Byłem u Amiszów. Jest film, był Janusz Zagórski, filmował to.
Ja cię kręcę, no coś niesamowitego.
No, no. Gdzie my latali po fermach z Amiszem, a, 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 a ten Janusz Zagórski to filmował, jak, jak ja latam po tych Amiszach po polach, no.
Dla mnie petarda, stary, ty jesteś człowiekiem orkiestra.
No nie, no tak zwiedzam, zwiedzam. No byłem też u Hunzów trzydzieści lat temu, ci co żyją sto trzydzieści lat, byłem Hunzów, spod... miesiąc czasu żyłem u Hunzów, nie, w Indiach. Jak się idzie na K dwa, nie na górę.
Ale od siebie powiem ci szczerze, jak wiesz, z tobą się rozmawia a propos, e, a propos przepływu energii, to, to czuć tak pozytywną energię, że to się w głowie nie mieści.
No. No dzie dzięki, dzięki. No musisz to przyjść do ogrodu, poczujesz dopiero smak tej ziemi. Ja traktuję ziemię jak łono kobiety. Ziemię dotykam, pachnie, dotykam kwiaty, zobaczysz, takie filmiki kręcę. Jestem człowiekiem, który nigdy nie miał alkoholu w ustach, żadnego, nawet browara, nigdy. Nie jestem wegetarianem całe życie. Wielu ludzi mówi tam, wegetarianie, że badałem się, czy mam poziom B dwanaście. Jeśli ktoś nie je mięsa, ma B dwanaście poniżej stu. Ja za całe moje życie zjadłem trzy kilo może mięsa i pięć kilo ryb. I to jest wszystko.
Znaczy ja znam ludzi, którzy w ogóle od urodzenia nie jedli w ogóle mięsa i, i, i wiesz, ja teraz od, nie wiem, paru miesięcy, bo nawet nie, nie wiem ile, e, testuję powiedzmy wegetarianizm.
Tak, to, no, ja od trzynastego roku życia już, no. Mhm. Tak.
Powiem ci szczerze, normalnie funkcjonuje, także dla mnie to jest, wiesz...
Tak, tylko że ja jem jajka moje, uzupełniam jajkami dietę.
Mhm.
Nie jedząc jajek, no nie mam B dwanaście, musisz suplementować te drożdże i tak dalej.
Tak, tak.
A tak, jem jajko, teraz robiłem wczoraj ze szpitala, wyszłem, pokażę wyniki, mam teraz poziom B dwanaście trzysta, nie? A więc już taki względny, bo sześćset jest taki najlepszy już, no.
No a powiedz mi teraz, bo a propos wege, to tak widzę, że z tego się robi taki modny trend.
No.
Ludzie coraz częściej teraz na, na wegę przeskakują.
No wielu ludzi no, ze względu empatii do zwierząt, zdrowia i tak dalej, no bo te antybiotyki to leki, no, no także, no nie, jest podzielone, bo teraz ludzi, wiele ludzi korzysta z diety keto lub z diety wega, nie, także każdy ma prawo wyboru, ale ja myślę, że te wega, czy te, to jest prywatna jego sprawa, tak jak ja bym cię negował, że ty masz żonę szczupłą albo puszystą, bym ci powiedział, ty słuchaj, ty masz taką nieładną żonę, przeszedłbyś na chudą, no nie, to jest twoja prywatna sprawa, ty kochasz taką.
Mhm. No tak. Mhm. No tak. Właśnie, i tu jest dobry temat, który poruszyłeś, e, że są tacy, którzy przeszli na przykład na wegę, zmienili coś w swoim życiu, obojętnie, i teraz wiesz, jak nawiedzeni latają i potępiają tych, którzy na przykład jedzą mięso.
Tak. Tak. Tak.
Dla mnie to jest chore.
Chore, no to tak jak ja bym cię negował, ty masz ładną żonę, kochasz ją, to mi strzelisz mordę, jak mi pojawi, gdzie będę negował.
No tak.
To jest twoja prywatna sprawa. Ja nie neguję nigdy, ja siedzę przy stole, byłem w Iranie, wielokrotnie siedzą ci, co są, wiesz, muzułmanami, po, po zachodzie słońca jedzą mięso, mówią, Grzegorz, to jest lepsze od naszego Mahometa, no bo ty dalej nie jesz tego mięsa. I go nie jem, nie jem po cichu pod kołdrą, ludzie się na przykład wstydzą, że, że jedzą mięso, nie, bo takie trendy się zrobiły, ale nie możesz negować, ja siedzę przy jednym stole, siedzę z Jaśkowskim, siedzę u Optymalnych, robię wykłady, to mi tym przeszkadza, co ktoś jest.
Aha.
Czy mi przeszkadza, że ty masz szczupłą żonę, czy, czy, czy puszystą? Nie przeszkadza mi to.
I to jest mądre podejście, wiesz, chodzi mi o to, że nie narzucajmy tego, co wiesz, to, to powinno naturalnie samo wychodzić.
Tak.
I teraz to, co się dzieje, wiesz, na energiach, tak, no, no ta rzeczywistość się nam zmienia, świadomość bardzo szybko, to ona tak naprawdę sama spowoduje, że część ludzi po prostu odstawi, e, czy tam to mięso, czy, czy po prostu inne rzeczy.
Dokładnie. Tak. Tak. Tak jak i z żoną rozwiedzie się, bo mnie nie układało się, no nie, nie dawała mu tego, co chciał, no się rozwiedzie.
No tak, no prosto.
Niestety, sorry Winnetou, no.
No ale tak to wygląda, no i tutaj nie ma co się...
No to, to podobnie z jedzeniem, no.
No i super. Dobra, słuchaj Grzesiu, em, gdzie cię można znaleźć?
No możesz przyjechać do mnie do Milówki, czy każdy może.
Dobra, okej, że Milówka, a na internecie.
Ulica Try...
O nie, to tam ulica wy.
Na internecie, tak, Białej Sai Baba na Facebooku lub na internecie jest chyba ponad dziesięć tysięcy filmów. Grzegorz Śleziak, y, są filmy moje na, na kanale.
Ja,
Cała wyprawy na Filipiny i na Kubę.
ja pod tym filmem, e, albo w opisie tego filmu podlinkuję, e, wyszukam jakieś tam twoje fajne filmy, podlinkuję.
Tak, wrzuć coś ciekawego, co cię zafascynuje.
Tak, zobaczymy, także też, też jestem, jestem ciebie cholernie ciekaw tak naprawdę, człowieku.
No. No ja też, bo cię widzę ciągle na Facebooku. Z Agatą siedzimy czasami i podziwiamy, no.
<laughs> O to...
Zawsze ci powiedział, no gościu ma charyzmę, no.
<laughs> No słuchajcie, za niedługo spotkamy się u ciebie.
Tak, my teraz spotkanie dwudziestego piątego, czy w lipcu, czy w sierpniu. Na pewno przyjedziesz, zobaczysz ciekawostki, no.
No to na pewno, już nie mogę się doczekać. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie.
Pozdrawiam. Dzięki.